Witam serdecznie wszystkich gości. Życzę miłego wieczoru i dobrej zabawy. Nie byłoby dzisiaj tej uroczystości, gdyby, mo- gdyby nie moje kochane dzieci i moje trzy wspaniałe synowe. Też nie byłoby tej uroczystości, gdyby nie nasze wspaniałe dziewulanki, koło gospodyń wiejskich. Dziękuję, że jesteście.
Wiele łask Bożych, no pociechy z nas wszystkich, <laughs> żeby się mama zawsze dobrze między nami czuła i między tym wspaniałym kołem gospodyń i żeby jak najdłużej mogła się z nami bawić, tańczyć w zdrowiu, szczęściu. Wszystkiego co najlepsze.
Pozwólcie Państwo, że w tej chwili złożę serdeczne życzenia Lili. Ale to nie jest łatwa sprawa, bo to jest przecież Mirosława. A więc Lileczko i Mireczko, niech ci nie psuje się zdróweczko. Niech ci zdrowie da Pan Bóg. I życzę ci z racji tej sytuacji przede wszystkim tego, że przeżyłaś już trzy ćwierćwiecza i jeszcze czwarte na ciebie czeka. A więc sto lat dla Mirki Lili. Niech dobry Bóg daje doczekać tej chwili. Dziękuję.
Babciu, to jeszcze nasze rodzinne sto lat dla babci, takie anielskie. Sto lat niech żyje, niechaj żyje długie lata, anioł stróż niechaj splata piękny wieniec białych róż. Sto lat niech żyje, niechaj żyje długie lata, anioł stróż niechaj splata piękny wieniec białych róż. Laj, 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 laj.
Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim.
A teraz proszę o uwagę. Jak dostojne <clears throat> i jak wielkie jest dzisiaj nasze świętowanie. Ktoś ci zapisał ten czas na tarczy zegara? Nie skąp jej, ani skąp. A słyszysz to, Panie? Dla podzięki kwiaty polskie ci zaśpiewamy zaraz. Przez to każdy życzenia ci coś ciepłego powie. Boć to my na godach twoich, jakby na weselu, A, a ja rad, że coś u treści swej pokory powiem, a kalendarz ci ochoczo do stu lat, do celu. Niech iskierka szczęścia się, się w twoim oku żarzy. Niewidzialna ręka ochocze posypie swą miarką i pogodna niech mozaika blat twoich na twarzy i w dostatku było ci w ojczyźnianym garnku. Wzruszony jestem, żem ja tu stanąłem przed wami, a może aby rozgrzanym sercem coś zagadać? Oj się sypać zaczyna tobie talentami. Będę szeptał, panie, więcej, więcej podpowiadać. Zostaw nam receptę na czas piękny życia. Niechaj ten wóz, którym podążasz we szczęściu do celu, u zarania była ci, zawierzam, rzucona kotwica. Się radujmy tu na godach wszyscy, jakby na weselu. Ku pamięci niechaj nam czas twojej historii. Na wspomnienie niechaj żarem ci serducho rozgrzeje. W twoich latach niech ten czas, jak znak od Wiktorii, się dopełni, co Pan pisze tobie. Mam taką nadzieję.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni. Bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej.
Tak właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty.
Nagrywam cały. Kogo? Z tyłu za mną?
I w zapachu urodzie jest Polska.
Do tańca poprosi własny rodzony syn Jacek. A my, kochani, dołączamy oczywiście w tym momencie. Wszystkich zapraszamy na parkiet. Proszę bardzo. Zapraszamy wszystkich gości. I kochani, chodźcie, chodźcie do nas. Piękny walc. Specjalnie dla naszej babci. Jeszcze nas mało, proszę bardzo. Wstajemy i dołączamy do kółeczka. I zapraszamy, kochani, zapraszamy do pięknego walca. Właśnie tak. Brawo! Tak jest.
I teraz odbijamy, a właściwie odbijam ja, bo Jacek pewnie się zmęczył. I jeszcze czekamy na trzeciego syna. Jest? A może jeszcze któryś z wnuczków da radę?
A zięciu nie da rady? Dawaj! Odbijamy! Nie!
No i odbijamy, kochani, odbijamy. Czekamy, kto jeszcze odbije. I kto ma dzisiaj największe branie? Babcia! A teraz babcia tańczy najlepszy zięć Maciek.
Takie mamy fajerwerki.
No i teraz.
No i mamy, kochani, tak jak obiecałem, coś słodkiego, świecącego tymczasem. Świeci pięknie, zaraz się okaże, jak będzie smakowało. Oczywiście tort specjalnie od babci Lili dla wszystkich gości.
Czy na to nas. Czy na, na pewno jesteście gotowi?
My śpiewamy, babcia Lila tańczy.
A, babcia Lila nie zna. Mama musi słuchać.
Albo tańczyć.
Oszczędza sił, już trochę mu brakuje tchu. Polecie wina również mu, znów na parkiecie będzie szum. Kędzierskie rytmy, polska moc, znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dwa, koło gospody ruszy w tak. Lila ma urodziny, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, na urodzinach tańczmy całą noc. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, na urodzinach tańczmy całą noc. Lila ma urodziny, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, na urodzinach tańczmy całą noc. Będzie, będzie się działo, będzie zabawa i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Hopa!
Brawo, kochani, dla Blanki, właśnie o to im chodziło. Sto lat. Ale babcia czy Blanka?
Lila!
Kciuki do przodu, siup, pupy do tyłu, siup, łokcie na zewnątrz, siup, stopy do wewnątrz, siup, głowy do góry, siup, język na brodzie, siup. Śpiewam wąską ścieżką przez ogródek,
Idzie sobie krasnoludek, no idzie swój malutki, idzie do swej krasnoludki.
Język, język.
Siała, siała, tili, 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 siała, tili, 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 siała, tili, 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 idzie do swej krasnoludki. Tili, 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 siała, tili, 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 siała, tili, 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 I nie dobrze grać.
Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. Bliżej gwiazd, bliżej dna, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. W zgiełku dni, w morzu dat, własny swój znaczę ślad, własny ślad.